Zauważyłem coś takiego, że my jako ludzie bardzo często jesteśmy ekspertami w jakiejś dziedzinie. Kiedy jest to często nasza praca, czy nasza pasja, nasze hobby, możemy godzinami mówić o tym, ponieważ mamy dużą wiedzę, mamy szeroką wiedzę, mamy dogłębne poznanie tematu, mamy duże doświadczenie, możemy godzinami o tym mówić, fajnie się tego słucha. Możemy być ekspertami w jednej dziedzinie, a moja obserwacja jest taka, że możemy być jednocześnie będąc profesjonalistami, ekspertami, fachowcami w jednej dziedzinie, jesteśmy kompletnymi ignorantami w sprawach wiary, czyli w sprawach, które odnoszą się do Boga i naszej relacji do Boga. Zobacz, ignorancja, bycie ignorantem w niektórych sprawach może cię kosztować życie. Jeżeli jeździsz samochodem, a jesteś ignorantem w kwestiach, nie wiem, podejścia do ogumienia czy bezpieczeństwa, tak samo w sprawie na przykład budowy domu. W niektórych kwestiach popełnienie pewnych błędów czy ignorancja w jakimś temacie może cię kosztować życie i dobrze o tym wiesz. Natomiast o wiele gorsza jest ignorancja w sprawach wiary, w sprawach odnoszących się do Boga, ponieważ to może cię nie kosztować tylko życie to fizyczne, to może cię kosztować życie wieczne. Ignorancja w sprawach tych doczesnych, w sprawach na przykład bezpieczeństwa, kiedy się poruszasz środkami transportu i tak dalej, może cię kosztować życie. Ale ignorancja w sprawach wiary i w sprawach odnoszących się do Boga może i będzie cię kosztować życie wieczne. Dlaczego będąc specjalistą i gromadząc wiedzę na pewne tematy, zgłębiając, porównując, pytasz ludzi, zasięgasz informacji, zasięgasz wiedzy na dany temat, czytasz, studiujesz, porównujesz, myślisz krytycznie bardzo. Krytycznie, nie bierzesz wszystkiego, co ci ludzie mówią. Mówisz, aha, ten gość powiedział to, zapytam kogoś innego, przeczytam jeszcze, aha, okazuje się, że nie do końca ta informacja była właściwa. Okazuje się, że to, co gdzieś jednak zrobiłem większy research, okazuje się to, że to jest właściwsze, to jest prawda. Tutaj gdzieś ktoś nie powiedział mi właściwej informacji. Nie bądź ignorantem i tak jak nie jesteś ignorantem w innych dziedzinach, nie bądź ignorantem w sprawach odnoszących się do Boga. Tak samo zrób research, zacznij czytać Biblię, nie przyjmuj tego, co ci ludzie naopowiadali o Bogu, co ci ludzie powiedzieli, jak należy, co należy i tak dalej, którzy podają się za jakichś tam fachowców. Wiesz dobrze, że często informacje, które ludzie ci podają na różne tematy, nie są prawdziwe, bo chcą na przykład zarobić na tym. Nie powiedzą ci pewnych rzeczy. A gdzieś indziej ten sam produkt jest o 50 zł na przykład tańszy, przy 300 zł masz oszczędność, tak? Wiesz dobrze, że robisz research i myślisz, porównujesz, krytycznie podchodzisz do tematów, W różnych obszarach swojego życia. Tacy jesteśmy jako ludzie. Nie popełniaj tego błędu w kwestiach odnoszących się do Boga. Nie bierz wszystkiego, co ci powiedzieli, jako pewnik. Tak samo bądź krytyczny, tak samo sprawdź, tak samo poszukaj. Wiesz dlaczego? Dlatego, że ignorancja w tym zakresie może cię kosztować i będzie cię kosztować życie wieczne. Nie jest tak, że nie możesz się tych rzeczy dowiedzieć o Bogu i o relacji do Boga. Te rzeczy nie są tajne, one są jawne. Te rzeczy to nie jest jakaś owite mgłą i dostępne tylko dla garstki tych profesjonalistów wybranych, którzy mówią ci, że oni tylko mają monopol na prawdę, oni mają monopol na zbawienie, oni mają monopol na życie wieczne. To nieprawda, to są bzdury. Nie wierz temu. Tak jak w innych dziedzinach nie pozwalasz się okłamywać, tak w tej dziedzinie zrób własny research. Wystarczy otworzyć Biblię. Otwórz Biblię i przeczytaj jedną z Ewangelii. Te rzeczy odnoszące się do Boga nie są tajemne. One są proste i jasne. Wystarczy otworzyć i czytać. Nie bądź ignorantem. Ignorancja w sprawach odnoszących się do Boga będzie cię kosztowało życie, ale życie wieczne.